Munek.
Znowu ukryłem swoje smutki za maską. Co jest ze mną nie tak? Znowu znajdowałem się tam, gdzie w zamkniętym pomieszczeniu. Już nie wytrzymuję psychicznie. Czuję się jak w 2020 roku, odizolowany od ludzi. Ale czy zdjąłem maskę? Nie. Dużo czuję. Ciężkie jest udawanie. Pogodziłem się, że już mam problemy z agresją. Czemu nie śpię? Po prostu nie mogę zasnąć. Młoda, masz trudności w głowie. Powiedz mi je. Nikt nie musi inny wiedzieć. Znowu nie spałem, a ciebie okłamałem, że tak. Wybacz, lecz nie umiem ci kłamać w oczy. Temu robię to na Messengerze. Mała, nie płacz po mnie, bo nie jestem tego wart. W tych tekstach zostawiłem siebie, później słuchasz tego. Słuchasz tego, bo dla ciebie zabrakło mnie. Spokojnie jestem już u świętego. Jeżeli kiedyś zmienię się, to proszę powiedz mi to w twarz. Staję się coraz lepszy. Teraz jestem tu, jak twój lekarz. Jeżeli będzie trzeba, napisz, pomogę ci. Dla moich fanów jestem jak ich matka. Sam jej nie miałem. Matka stała mi się głównym wrogiem, ojciec zresztą też. Wychowałem się sam. Było ciężko, ale jakoś z tego wychodzę. Pamiętaj o tym, teraz słuchając tego, że jest źle. Ale zapewnię ci, słuchaczu, że będziesz się lepiej czuł. Tniesz się? Nie wstydź się tego. Nie bój się zgłosić do psychologa. Wiem, będzie to ciężkie, lecz nie tnij proszę żyły. Sam dużo się okaleczałem, spróbowałem przestać i się udało. Dlatego gdy wmawiasz sobie, że się nie uda, popatrz na mnie. Szykuję coś grubego, ale zanim to zrobię, wysłucham was. Mała, nie płacz po mnie, bo nie jestem tego wart. W tych tekstach zostawiłem siebie, później słuchasz tego. Słuchasz tego, bo dla ciebie zabrakło mnie. Spokojnie jestem już u świętego. Mała, nie płacz po mnie, nie jestem tego wart. W tych tekstach zostawiłem siebie, później słuchasz tego. Słuchasz tego, bo dla ciebie zabrakło mnie. Spokojnie jestem już u świętego.